Dzień dobry, witam Państwa. Bardzo dziękuję za zaproszenie. I chciałam na początku powiedzieć, że przedstawione Państwu materiały są częścią monografii, która powstała na Wydziale Architektury Politechniki Gdańskiej, a dotyczy zabytkowej architektury Żuław Wiślanych, w szczególności domów podcieniowych. Ja zaczęłam badania nad historyczną zabudową na początku 2012 roku i właściwie do tej pory je kontynuuję. Jednak część z materiałów, które Państwo dzisiaj zobaczą, ma już charakter archiwalny, ponieważ wiele z tych domów od tego 2012 roku przestało istnieć. Jeśli chodzi o teren badań, Żuławy w takiej świadomości są zazwyczaj traktowane jako taka ostatnia prosta przed Gdańskiem i najczęściej łączone razem z Kaszubami. Natomiast tak naprawdę jest to region zupełnie odmienny od Kaszub, a właściwie te badania, to co dzisiaj Państwu pokażę, uzupełni ten materiał, który przedstawiła moja poprzedniczka, pokazując to, jak rozwijała się stolarka drewniana w zabudowaniach chłopskich. Żuławy to jest część Polski północnej, zlokalizowana w województwie pomorskim, w okolicach Gdańska. Natomiast ze względu na historyczne uwarunkowania prawno-ekonomiczne jest charakteryzuje się zupełnie inną strukturą gospodarczą niż pozostałe rejony Polski. Nie wchodząc w szczegóły, w większości na tych terenach obowiązywała dzierżawa ziemi na prawie emfiteutycznym, co powodowało, że nie było tutaj warstwy społecznej, nie było tutaj szlachty i nie występowała tutaj pańszczyzna. Stąd dominowały tutaj duże gospodarstwa chłopskie, które stać było na utrzymanie sporych rozmiarów zabudowań i potocznie w takim <clears throat> obiegowej narracji Żuławy nazywa się ziemią chłopskich pałaców. Dlaczego? Ponieważ największe z domów potrafiły posiadać powierzchnię użytkową mniej więcej równą 1000-1400 metrów kwadratowych. Przeogromne wielkie domy, które jeżeli by porównać do współczesnych obiektów, nie wiem, równały się średniej wielkości dyskontom. Dom chłopa na Żuławach.
Najstarszy dom na Żuławach, zwany Lwim Dworem, został zbudowany na przedmieściach Gdańska w Lipcach blisko 450 lat temu i on do tej pory istnieje. Badania dendrochronologiczne profesora Tomasza Ważnego z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika wskazują, że materiał drzewny użyty na jego budowę pochodzi z roku 1572. Dom prawdopodobnie powstał rok później. Natomiast większość obiektów, które przetrwały do naszych czasów, została wzniesiona w XVIII i w XIX wieku. I omawiając historyczną zabudowę Żuław, przywołuje się najczęściej spektakularną mapę katastralną Suchego Dębu, jednej z miejscowości znajdującej się w bliskiej odległości od Trójmiasta, to jest mniej więcej 20 kilometrów od Gdańska, która została wykonana przez Daniela Beckera w 1667 roku. Mapa ta została umieszczona, my ją znamy z książki niemieckiego badacza Otto Kleppela i tutaj też osoby niezwiązane z Pomorzem nie znają tej postaci, natomiast Otto Kleppel był architektem, rektorem <clears throat> Uniwersytetu Technicznego w Gdańsku, dzisiejszej Politechniki, i on inwentaryzował te żuławskie zabytki w latach 20. ubiegłego wieku. I to, co widzimy na tej mapie, to wieś z takimi typowymi zabudowaniami XVII-wiecznej delty. Tak wyglądały zabudowania na Żuławach w XVII i w XVIII wieku. I mamy tutaj właśnie te duże, ogromne, 1000-metrowe domy podcieniowe, zabudowania gospodarcze, a nawet oznaczone wjazdy bramne do gospodarstw. Ale pomimo tak dużej szczegółowości opracowanie to nie pokazuje nam pełnego obrazu charakteru zabudowy, ponieważ interesujący nas temat, stolarka okienna, potraktowana jest bardzo schematycznie. I tutaj, jeśli chodzi o Żuławy, Żuławy nie są tak szczęśliwym <laughs> miejscem jak Gdańsk, który ma dosyć bogatą ikonografię. I żeby sprawdzić, czy <clears throat> żeby badać również charakter zabudowy, należało się odwołać do map katastralnych. I te mapy katastralne to były mapy wykonywane w celach podatkowych na zlecenie miasta Gdańska, czyli właściciela tych dzierżawionych terenów.
I szczególnie ciekawe są opracowania Fryderyka Berenta i ten gdański kartograf wykonał w latach 1594-1607 ponad 20 znanych współcześnie map sąsiedztwa miasta. I w przeważającej części są to mapy, tak jak wspomniałam, majątkowe, wykonane w dosyć dużej skali, 1 do 3000, 1 do 12 tysięcy, co pozwoliło autorowi na uchwycenie wielu dodatkowych szczegółów. I jego plan terenów Mierzei Wewnętrznej, czyli okolic Szkarpawy, powstały w 1594 roku, który <clears throat> można zobaczyć w Archiwum Państwowym w Gdańsku, uderza bardzo dużą drobiazgowością w sposobie oddawania elementów i detali architektury. Na tym dużym opracowaniu, ono ma mniej więcej 99 na 94 cm wielkości, przedstawił on 10 siedlisk wiejskich i <clears throat> tutaj jest powiększenie niektórych z nich. Jeżeli zobaczymy, jeżeli porównamy to przedstawienie kilku z nich, zauważymy, że oprócz zaznaczenia charakterystycznych cech zabudowy, takich jak liczba kondygnacji, użyty materiał czy sposób kształtowania dachu albo informacja na temat zieleni, proszę spojrzeć, że w bardzo taki czytelny sposób autor daje nam do zrozumienia, daje nam informację nawet w jaki sposób obsadzane były te wioski. Kartograf zawarł też informacje na temat sposobu kształtowania otworów okiennych. W większości oznaczonych zabudowań otwory okienne mają obramowanie w postaci opasek, a na jednym przedstawieniu pokazał również, na tym dolnym, kolor prawdopodobnie okienic. Chociaż ja tutaj mam pewne wątpliwości, ponieważ ten użyty zielony kolor okiennic i przypadkowość koloru dachu może świadczyć o tym, że jednak była to pewna dowolność tego autora. Inną ciekawą mapą autorstwa Berenta jest plan gruntów wsi Bronowo, znajdujących się obecnie niedaleko Nowego Dworu Gdańskiego. I na tej podkolorowanej mapie autor pokazał kilkanaście gospodarstw w zabudowie rozproszonej, zabudowie charakterystycznej dla osadników holenderskich sprowadzonych na te tereny w połowie XVI wieku. Tutaj pewna dygresja. W 1543 roku na Żuławach Gdańskich miała miejsce ogromna powódź, zalało prawie 200 200 km² gruntu i żeby te tereny osuszyć, sprowadzono właśnie osadników holenderskich. I w większości zabudowania i detale potraktowane są w sposób schematyczny, typowy dla Berendta, gdzie okna pokazane są tylko ilościowo w celach podatkowych, natomiast na uwagę zasługuje ten środkowa część mapy z gospodarstwem Martyna Engelsa, o ile dokładnie odczytałam wykaligrafowany napis, gdzie główne zabudowania mają oznaczony kształt i podziały okienne. I narysowane okna są zbliżone do kwadratu z podziałem na 4 kwatery. I tutaj zbliżamy się już do typowej zabudowy żuławskiej, do domów podcieniowych. I taki pierwotny kwadratowy wykrój otworu okiennego zachował się w domu podcieniowym z 1747 roku w Lubieszewie. I teraz jeżeli Państwo porównają to, co się dzieje od frontu i to, co się dzieje z tyłu, widać, że okna od frontu są wielokrotnie przerabiane, powiększane i modyfikowane i dokładano do nich różne elementy. Natomiast te okna w elewacji tylnej pozostały w swojej oryginalnej formie, czyli takich dosyć niewielkich okienek, gdzie wysokość tego okna była uzależniona od wielkości brewion ściennych. To znaczy brewiona, czyli drewniane belki, z których były zbudowane domy, miały mniej więcej 20 cm. Te okna są wysokie na 3 takie brewiona, czyli mają około 60 cm i są dzielone na pół przy pomocy drewnianych szczeblin. I tutaj na uwagę zasługuje również klasycystyczna forma okiennic, zupełnie różna od tych na froncie. Podobne w formie, też kwadratowe i też wysokie na około 60 cm, są okna w domu podcieniowym zlokalizowanym w miejscowości Krzewsk. To jest ta część z Żuław zlokalizowana bliżej Elbląga, gdzie data na chorągiewce umieszczonej na szczycie budynku o której wspomina jeszcze w latach 60. Lech Krzyżanowski, wskazuje, że budynek powstał w roku 1800, a stolarka, szczególnie drzwiowa, tutaj są pokazane drzwi traktu tylnego, drzwi podwórzowe, wykazuje zarówno cechy barokowe, jak i klasycystyczne. Te klasycystyczne są umieszczone we wnętrzach. Okna w konstrukcji ościeżnicowej otwierane są na zewnętrzną stronę i usytuowane w licu elewacji, widoczne okucia, zawiasy i narożniki. I bardzo ciekawą formę mają nawiązującą do barokowych drzwi tylnych zewnętrzne okiennice. W niektórych domach na Żuławach zachowały się jeszcze stare, XVIII-wieczne formy trójdzielnych okien z pionowymi słupkami dzielącymi płaszczyznę otworu na trzy równe kwatery. Okna trójdzielne występują w Gniazdowie, w Kleciu, w Markusach, w Przemysławiu, Sobieszewskiej Pastwie, Tropach, Trutnowach, a Lech Krzyżanowski w latach 60. wspominał o nich, opisując również domy w Koźlinach, Dworku, Nowym Dworze, Gdańskim i Osicach. I na slajdzie, który Państwo widzą za mną, widać przykład z Klecia. To jest ten dom, jeśli chodzi o czas powstania, nie posiada dokładnego datowania, ponieważ umieszczony na gzymsie okapowym napis fundacyjny pozbawiony jest daty. On wspomina tylko właściciela tego domu, którego odnalazł w księgach parafialnych Bernard Schmidt, niemiecki konserwator. On znalazł informacje dotyczące pierwszego właściciela i datę mówiącą o jego śmierci, czyli 7 czerwca 1758, która świadczy o tym, że dom musiał powstać mniej więcej w połowie XVIII wieku. I z podobnego okresu jest dom podcieniowy w Trutnowach. Jego powstanie przypisywane jest Jerzemu Basenorowi, który był właścicielem. Wiemy to z napisu umieszczonego na szczycie frontowym. Tam umieszczono datę dzienną rozpoczęcia budowy, czyli 15 sierpnia 1720 rok. A informacje o budowniczym, o tym, że budowę prowadził Peter Letan, wskazuje na to, że on zakończył swoje dzieło 6 lat później, czyli w roku 1726. I w letniej frontowej izbie domu, tutaj znajdującej się tuż pod podcieniem, to jest w tym miejscu, znajduje się również trójdzielne okno z rzadko dziś już dopracowanym snycerskim detalem wykończenia słupków. Sama forma skrzydeł jest zapewne późniejsza, ponieważ dom był w latach 30. ubiegłego wieku remontowany i wtedy prawdopodobnie musiano wymienić te skrzydła na nowe, które wyglądają tak jak na zdjęciu.
Najpełniejszego obrazu tego, jak wyglądały barokowe formy okien w domach żuławskich, daje rekonstrukcja stolarki w domu podcieniowym w Przemysławiu. Data umieszczona nad głównym wejściem w podcieniu, nad drzwiami, wskazuje rok powstania obiektu, czyli rok 1798. I w dużej izbie zlokalizowanej w tej z południowo-zachodniej części, momencik, przepraszam, zachowały się aż dwa takie trójdzielne okna, z czego frontowe zachowało do czasów remontu pierwotne podziały i okucia. Do tego czasu zachowały się również okiennice z płaskorytym ornamentem rocaille, łudząco podobnym, jeżeli Państwo pamiętają ten slajd z Krzewska, łudząco podobne te kształty do tych okiennic zastosowanych w Krzewsku. I ten dom przeszedł na początku XXI wieku rekonstrukcję. Ta rekonstrukcja była możliwa tylko dzięki temu, że właśnie w latach dwudziestych Otto Klepel przeprowadził bardzo drobiazgową inwentaryzację, gdzie zinwentaryzował te elementy, które występowały w tym domu, a później w latach 60. Lech Krzyżanowski, pracownik konserwacji zabytków, też opracowując temat domów podcieniowych, wykonał bardzo dokładną inwentaryzację zdjęciową tego obiektu. Bardziej różnorodne formy okien występowały w podcieniach, co widoczne jest na archiwalnych zdjęciach Krzyżanowskiego. I tutaj widzimy krzywolinijne zamknięcia wykonane w szczytach podcienia i ścianach bocznych podcieni domów, które już nie istnieją, czyli w Jezierniku, w Kościeleczkach i w Orłowie. I jednym z nielicznych przykładów, które zachowały się do czasów współczesnych, jest dom w Myszewku, gdzie <clears throat> dom w Myszewku, który posiada właśnie okno o krzywolinijnym, rokokowym kształcie, zachowane pomimo tego, że w wieku XIX, jak widać, dolna część stolarki została wymieniona na okna typowo XIX-wieczne, a jeszcze w latach powojennych te skrzydła okienne zostały zamienione na taką zupełnie prostą stolarkę okienną.
O, <laughs> dobra, spróbuję. Należałoby w tym miejscu wspomnieć również o oknach umieszczonych wewnątrz budynków, ponieważ domy podcieniowe to były dosyć szerokie obiekty, które miały pomieszczenia zlokalizowane również wewnątrz. I te okna wewnętrzne, które widać tutaj na tym drugim slajdzie, doświetlały albo czarne kuchnie, albo klatki schodowe, albo pomieszczenia umieszczane w sieni gospodarczej. I tak jak w przypadku tego nieistniejącego domu z Marynów, domu Heidenbrechta, te okna wewnętrzne nawiązywały stylistycznie do stolarki umieszczonej na zewnątrz obiektu. I takim nielicznym, tu jest jeszcze przykład też również nieistniejącego domu w Palczewie. Natomiast chlubnym wyjątkiem jest dom w Mikoszewie, powstały na początku XIX wieku, który w roku 2016 przeszedł gruntowny remont. Ja nie mam zdjęć z tego, jak wygląda dom po remoncie. Natomiast jak widać, te okna nawiązują do takich barokowych, klasycznych form, które były używane w wystroju wewnętrznym. Na kolejnym slajdzie widać, jak zmieniają się okna na przestrzeni wieków, ponieważ wiek XIX przynosi zmianę proporcji okien. Domy z tego okresu budowane są z większymi prostokątnymi otworami okiennymi, a w starszych budynkach, o czym mogliśmy się przekonać na przykładach z Lubieszewa czy Myszewka, powiększa się je równolegle, wymieniając stolarkę. Cały czas są to jednak okna w konstrukcji ościeżnicowej, otwierane na zewnątrz, czasem z podokładanymi dubeltami, czyli wewnętrznymi skrzydłami montowanymi od środka na okres zimowy. I okna w domach budowanych pod koniec XVIII albo na początku XIX wieku mają jeszcze dosyć drobne podziały, tak jak ten dom przepraszam tutaj za podpis, dom w Steblewie, czy dom w Złotowie. Przy czym tutaj jest dosyć ciekawa historia tego domu, ponieważ dom w momencie, kiedy zamykałam pracę w roku 2014 spłonął. Nie był to jeden, jedyny pożar w historii tego domu. Ten dom został wzniesiony w roku 1740 jako drewniany, spłonął i został odbudowany pod koniec XVIII wieku. I Po tym pożarze w roku 2014 podjęto się próby odbudowania jego i rekonstrukcji. Przy czym jeśli chodzi o stolarkę okienną, tutaj widać, to jest, na górze jest zdjęcie przed pożarem, na dole jest zdjęcie po pożarze, już z zrekonstruowaną stolarką okienną, gdzie do <clears throat> rekonstrukcji użyto wzorca jednego z okien znajdujących się w tym obiekcie. Wrócę jeszcze do poprzedniego slajdu. To są te okna, na podstawie których stworzono rekonstrukcję. <clears throat> W XIX wieku stają się popularne okna z kwaterami dzielonymi na większe pola, znikają dodatkowe szczebliny dzielące poszczególne kwatery w pionie i zaczyna stosować się okna, w których otwór dzieli się za pomocą pionowego słupka i poziomego ślamienia, tworzącego razem krzyż okienny. I to, co widzicie Państwo na tym zestawieniu, jest dosyć ciekawe, ponieważ to są różne rozwiązania zaobserwowane w domach, które powstają właściwie w jednym okresie. Co jeszcze ciekawsze, są to domy, które zbudował jeden budowniczy, znany na Żuławach Peter Lowen, dla trzech różnych, jakbyśmy to nazwali, inwestorów. I proszę zobaczyć, że w trzech właściwie obiektach, które powstały w tym samym okresie, stosuje już różne rozwiązania stolarki okiennej. Ponieważ muszę już kończyć, tutaj dostaję uwagi, że powinnam to <laughs> wystąpienie skrócić. Wiadomo, że jeśli chodzi o temat stolarki okiennej, to wszelkie informacje dotyczące okucia, wszelkie informacje dotyczące haków i tak dalej, zastosowanych rozwiązań przy okiennicach, to jest zupełnie inna, osobna historia, która mogłaby zająć kolejne wystąpienie. Stąd ja zakończę takim obrazkiem domów i okien, które powstały pod koniec XIX wieku. Również równocześnie mówiąc o tym, że ten zasób na Żuławach, domów, które przetrwał w odróżnieniu od zburzonego Gdańska II wojnę światową, na początku XX wieku wynosił ponad 212 obiektów. W przeciągu ostatniego wieku my straciliśmy ponad 100 tych obiektów. I to taka puenta. Dziękuję.